No i jest to między innymi takie symboliczne zakończenie edukacji.
Skąd pomysł na to, że Monstfur się w to włączył?
No bo Monstfur skończył studia oficjalnie, a raczej jeden, jedna część Monstfura skończyła studia. No i w związku z tym praca dyplomowa powstała właśnie w tym miejscu taki, o takich rozmiarach przestrzeni publicznej.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.